Cześć młodzieńczy, narobiłeś tam wczoraj zdjęć dużo?
Jak żeśmy usuwali, to za...
Zostanie zamknięty, nie będzie dostępu do niego i wówczas prosimy o zrozumienie i...
No to przyjechaliśmy tutaj, żeby razem z innymi harcerzami i wszystkimi, którzy tutaj przyjechali z całej Polski, uczcić prezydenta, pożegnać go ostatni raz.
W trakcie dzisiejszych uroczystości pogrzebowych w Krakowie małopolskim policjantom pomogą funkcjonariusze m.in. z Katowic, Kielc i Lublina. Jak zaznacza inspektor Mariusz Sokołowski z Komendy Głównej Policji, służby porządkowe są w pełni przygotowane do swoich zadań.
No i żeby służyć tutaj, żeby to przeżyć,
Każda głowa państwa, która przyjeżdża tutaj do nas, jest dla nas niezmiernie ważna i również o jej bezpieczeństwo dbamy.
żeby tutaj być.
No i dbamy także o bezpieczeństwo tych, którzy są naszymi.
No nie oczekujemy nic w zamian, tylko to przeżycie duchowe jest dla nas. Przepraszam, może wody komuś?
W czasie mszy świętej będzie można przyjąć czy na placu.
Może wodę ktoś chce?
Pozostawimy na miejscach, kapłani z Komunią Świętą podejdą do nas jak rodzicami, ojcami, matkami, braćmi, siostrami.
Woda? Tak, proponuję tak. Dwa kubki?
Muzyka, modlitwa.